Siemaneczko ludziska, z tej strony Skit i w dzisiejszym odcinku otworzymy sobie dziesięć legendarnych stardropów. Oczywiście przed tym zapraszam was do zostawienia łapeczki w górę i subskrypcji. No i co? Nie będę przedłużał, przechodzimy do otworzenia sobie pierwszych stardropów. Oczywiście rynek jak zwykle zlagowany. O dobra, pierwszy stardrop otwieramy. pięć pięćset kredytów. No w miarę dobrze. Przynajmniej nie jakieś yy, gadżety czy coś takiego. Co, przechodzimy do następnego. Oby jakaś nowa postać, bo już mało mi brakuje. I mamy hiperka do Cordeliusa, bardzo dobry traf. I lecimy z następnym stardropem. Otwieramy sobie i co dostajemy? Hiperka do Bale'a. No może być w sumie, tylko że nie mam go wymaksowany, więc trochę będzie słabo. Chyba pierwszą moc mam. Jeszcze sobie zobaczymy, co jest za darmo, oczywiście. pięć kredytów, no tak średnio. No i co? Przechodzimy do następnego stardropa. Otwieramy go sobie i dostajemy gadżet Star Power do Spike'a. No tak średnio, bo już mam Star Power do Spike'a, nie potrzebuję drugiego. No. Kolejny stardrop i mamy do Edgara stardrop. No dobra, może w sumie być. Nie będę narzekał. A teraz sobie przejdziemy na drugie konto, żeby otworzyć tam stardrop. Oj, akurat jeszcze mamy mega świnie z złego sezonu, to sobie zobaczmy. Blinksy, monety, oczywiście punkty mocy, rzadki i dostajemy na punkty mocy. Bardzo rzadki, mamy znowu punkty mocy. Kolejne punkty mocy. I kolejne punkty mocy. Co jest grane? Czemu są punkty? I jeszcze podpowiadacze, co za fatalny drop. Dalej punkty mocy. Kolejne punkty mocy. Z epickiego może coś dostajemy? Nie, punkty mocy. Jaki słaba mega świnia. piętnaście winów i takie coś drop. Jeszcze sobie tu odbierzmy za mapę. Wejdźmy do sklepu. Darmową nagrodę sobie odbierzmy może. Tu piętnaście monet. Jakieś oferty są, nie? No dobrze, przechodzimy już do samych stardropów. Otwieramy. I mamy Star Power do Daryla. Co to jest za Star Power? Aha, że są zmniejszone obrażenia, to jest dobry nawet Star Power. Otwieramy dalej. Star Power do Melodii. Nutki dłużej są, no w miarę dobry Star Power. Otwórzmy sobie kolejną. Oczywiście sklep laguje.
Otwieramy kolejny i mamy do Edgara Star Power. No ten Star Power taki średni, ale może być. Jakaś hiperka może czy coś to było. I kolejny tysiąc monet. No tak średnio, lepiej kredyty dostać, no ale monety też mogą być, lepiej niż Star Pointsy, nie? No, chyba nie mogą. I hiperkę do Buza. No w miarę dobry loot. Tak. No i co widzowie, mam nadzieję, że spodobał wam się film. Oczywiście zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, subskrypcji i co, widzimy się w następnym odcinku.